Dzień dobry. Na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych sukces święciła trylogia Powrotu do przyszłości, Back to the Future. Pierwsza część tego filmu ukazała się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Druga, moja ulubiona, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, a trzecia część ukazała się rok później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Gra Back to the Future Part dwa ukazała się w roku dziewięćdziesiątym i została wydana przez Imageworks. Niestety, w tamtym czasie mimo wysypu gier bazowanych na tytułach filmowych, zaledwie garstka z nich zdobyła uznanie graczy i prasy gamingowej. A jak udało się to firmie Imageworks? Czy ikona filmu rodzinnego przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych została zmasakrowana, czy też może doczekała się godnej siebie gry wideo? Grafika. Grafika jest średnia i jeśli mam być szczery, jest nierówna w zależności od etapu gry. O ile etapy jazdy deskorolką graficznie są dosyć ciekawe, z samochodami, do których możemy się doczepić, czy też z różnymi przeszkadzajkami i postaciami na drodze, różnymi kierunkami jazdy i zmianą kątu widzenia, o tyle na przykład etap chodzonej bijatyki jest zdecydowanie poniżej możliwości Amigi pięćset. Dlaczego w tym etapie postacie nie mają twarzy, a nasz bohater Marty McFly porusza się i bije bardzo sztywno, a skacze albo tak jak Masai z miejsca z rękami przy ciele, albo z przycupu trzymając nogi pod brodą? Inne etapy, takie jak puzzle czy etap poruszania się po domu, również nie są szczytem możliwości Amigi. Jeśli chodzi o przerywniki, to są ok, biorąc pod uwagę to, że gra zajmuje tylko jedną dyskietkę. Ogólnie widać, iż poszczególne etapy różnią się od siebie. Niestety, ogólnie całość raczej nie pozostawia na mnie pozytywnego wrażenia. Jak dla mnie grafika to pięć na dziesięć. Muzyka i dźwięk. Muzyka jest średnia i ma mało wspólnego z filmem, niestety. Nie ma tam jakichś motywów, które zapadałyby w ucho lub wprowadzałyby nas w nastrój znany z trylogii Back to the Future. Odgłosy są takie same. Wydawało mi się, że można było zrobić więcej, więcej zróżnicowanych odgłosów, zwłaszcza podczas etapu bijatyki. Wszystko brzmi strasznie sztucznie i nienaturalnie. Jak dla mnie muzyka i dźwięk to również zaledwie pięć na dziesięć. Grywalność.
Naprawdę chciałbym powiedzieć, że gra nadrabia wszystkie wymienione przeze mnie wady grywalnością, ale niestety tak nie jest. Po pierwsze, sterowanie. Etap deskorolki jest frustrujący. Nasze ruchy joysticka mają mało wspólnego z tym, jak reaguje na nie Marty McFly. Bardzo ciężko jest odjechać od przeciwników i uciec im. Ponadto rzucił mi się w oko kolejny bezsens. Dlaczego w tych etapach deskorolkowych każdy chce wpuścić nam łomot, nawet dziadek z laską? Sterowanie kuleje w każdym etapie. Nie do końca rozgryzłem, jak układać puzzle za pomocą joysticka. W etapie domu trochę się przywiesiłem. Na początku nie wiedziałem, którą postacią sterujemy, a ponieważ posta-, żadna postać nie odpowiadała na moje ruchy joystickiem. Dopiero później doczytałem, że tak naprawdę to my nie sterujemy postacią. Wyświetla się ośmiokierunkowy wskaźnik. Przesuwając wskaźnik w dowolnym kierunku, sterujemy dwoma dostępnymi drzwiami. Po otwarciu drzwi mieszkańcy połączonych pokoi przejdą z jednego do drugiego. W grze, którą kupiłem, nie było niestety instrukcji, ale mimo wszystko sterowanie jest raczej niepotrzebnie przekombinowane. Podczas grania w tę grę miałem wrażenie, że autorzy na siłę chcieli stworzyć cztery różne gry i upchnąć je na jednej dyskietce. Niestety, żadna z tych gier nie jest dobra, żadnej nie mogę polecić z czystym sumieniem. Jak dla mnie ta gra to cztery na dziesięć. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do innych recenzji na moim kanale.